Cześć wszystkim, moi drodzy. Samochód firmowy to coś więcej niż środek transportu. To narzędzie pracy, wizytówka firmy i codzienny towarzysz w trasie. Potrzebuję auta, które dowiezie mnie na spotkanie, ale też nie zawiedzie w drodze na zdjęcia. W budżecie do 150 tysięcy złotych przetestuję wszystko, od chińskich nowinek po flotowych wyjadaczy. Mam tylko jedną prośbę. Pomóżcie z wyborem. Byłbym naprawdę wdzięczny. Aha, i żaden film nie jest filmem sponsorowanym. Dziękuję za pomoc i wybierzmy nowy samochód firmowy. Zaczynamy. To zaczynamy naszą przygodę od, moi drodzy, jaecoo 7 Super Hybrid. To on. Wygląda bardzo ładnie i jego cena katalogowo to około 160 tysięcy złotych, więc trochę powyżej naszego budżetu, ale zobaczymy sobie, czy może uraczy nas swoim wnętrzem. Ale najpierw popatrzmy sobie na niego z zewnątrz. To w zasadzie co to znaczy to Jaecoo? Moi drodzy, Jaecoo to połączenie dwóch słów, niemieckiego i angielskiego. Jager, Jagger to myśliwy, cool, no to wiadomo, że cool. I stąd też powstała ta marka od 2023 produkująca SUV-y premium. Zobaczmy na to, jakie mamy felgi. W standardzie mamy 19-calowe. Zazwyczaj to są, wiecie, 17, 18, a tutaj już dają nam większe. Zabudowane. Mi osobiście średnio się to podoba, ale to nie jest najważniejsze. Jeżeli jest to SUV, to bagażnik powinien być duży. No zaraz sobie zobaczymy. 340 litrów. Mało to nam mówi. Zobaczmy na rzeczach, które mamy włożone. My w zasadzie mamy położone tylko rzeczy tak naprawdę filmowe, dwie torby plus gimbal i bluza. No i zobaczcie, że tyle to zajęło. Więc bagażnik nie jest jakiś sporawy. No to zobaczmy, jak z miejscem z tyłu. Mój wzrost to 1,86 m. Miejsca nad banią w porządku. Na nogi też, nawet w pozycji takiej mniej komfortowej i bardziej. Nieźle. Te Chińczyki naprawdę mogą zawładnąć rynkiem. No i miejsce pasażera. No nie, no tutaj to już jest. Tym bardziej, że zobaczcie, jak mocno przesunięty jest kokpit. To powoduje, że mamy bardzo dużo miejsca na nogi. Super zabieg. No i teraz wchodzimy już do serca pojazdu, czyli do pozycji za kierownicą. Tutaj również mamy dużo miejsca, fajna kierownica, taka mięsista, dobrze leży w dłoniach, potężny ekran, blisko 15-calowy, to jest na serio mega dużo. Dodatkowo mamy mały ekranik tutaj, no i przezierny, czyli head-up. Z rzeczy tutaj to mamy ładowarkę bezprzewodową, tutaj położoną, czyli indukcja, dwa cup holdery, jakiś ten i Schowek. I ten schowek jest klimatyzowany, także napoje będą w dobrej temperaturze. Moi drodzy, na ten samochód mamy 7 lat gwarancji i 150 tysięcy przebiegu, w sensie lub. To naprawdę duże ułatwienie. Pasy trzeba zapinać przed każdą podróżą, bezpieczeństwo najważniejsze. Wydaje mi się, że o osiągach, o silniku możemy porozmawiać sobie podczas jazdy, a także tutaj. Sprawdźmy po prostu, jak chiński samochód sprawdza się w podróży. No dobrze, no to jedziemy. Jaecoo 7 Super Hybrid. Tak ten samochód się prezentuje w podróży. Co jest najważniejszą rzeczą, albo jedną z ważniejszych, to oczywiście samo zawieszenie, jak znosi nierówności. Na razie na drodze asfaltowej wydaje się, że wszystko jest ok. I z jedną rzeczą kompletnie się nie zgadzam i nie rozumiem jej, to jest to lusterko. Kompletnie nic nie widać. Samochód za mną, jakiś srebrny, ale wiecie co ja widzę? Tylko fragment szyby czołowej tamtego pojazdu. Porażka. Jak miał na tym cofać? Absolutnie nie. O, jedziemy. Ale to lusterko to, no jak na razie jedyny minus. Chciałbym wam powiedzieć coś więcej, ale no nie zauważam. Wydaje mi się, że zawieszenie może trochę odstawać, jeżeli będziemy jechali na drodze bardziej o nierównościach, bo już teraz widzę, że trochę buja z tyłu, co nie?
Troszeczkę tak.
No właśnie. I to jest coś, co gdzieś tam się rzuca w oczy. System dosyć szybko działa. Ten wyświetlacz również. Te same systemy są takie w miarę jakościowe. Wykonujemy manewr w prawo. Pojawiają się całe systemy kamer. Tutaj w ogóle jest kamera 540 stopni, ale zobaczcie, wszystko jest ładnie ukazane i w dobrej jakości. To jest bardzo ważne. Kiedy wykonamy manewr, kamera się wyłącza. To pogadajmy trochę o spalaniu. Pokazuje mi, że z ostatnich 50 km spalanie średnie to 6,9 litra. Nie rozumiem tego komunikatu, jesteś rozproszony, skup się na drodze. I w jakim sensie? Jadę 40 na godzinę, można jechać 50.
Może gdzie nie patrzysz na wprost?
Nie, no chyba aż tak nie, koniciła nas nie widzi.
No koniec widzi wszystko.
A w ogóle sprawdźmy asystenta głosowego. Hej, Jaecoo! Nie działa. Koniciła! Nie działa. Pamiętajcie też, moi drodzy, że wybieramy samochód raczej w takich kategoriach laika, który sobie wybiera, a nie gościa, który jest ekspertem motoryzacyjnym. Brońcie Panie Boże. No dojeżdżając do ronda pomyślałem sobie, że chcę zaznać słońca. Pyk! I jest panorama! Boom! Nie wiem jak wy, ale ja tego nienawidzę. Nie rozumiem, jak może to cieszyć. Ja mam takie przynajmniej zdanie. No nigdy w swoim samochodzie nie użyłem dachu, cały czas jeżdżę z zakrytym, więc tutaj też, ale dla tych, co chcą, jest. I ciągnie się aż pod tylną kanapę. Jesteśmy na drodze, gdzie można jechać 90 km na godzinę. Jesteśmy w trybie Eco, dodaję gazu i powiem Wam, czy to coś działa. Od 50 wzwyż, 70, 80, 85. Nieźle, nie?
Całkiem dobrze, no.
Całkiem git. Na Eco byliśmy. Zmieniamy. Normal mode. Jedziemy to samo.
O.
Lepiej. Ile procentowo? Pewnie 40.
Coś koło tego.
<laughs> Dobra, żeby warunki były takie same, to musimy mieć 50 km na godzinę i właśnie mamy. Daję tryb sport i jedziemy. 70, 80, 85. <laughs> Ty mur chiński!
Szybki.
Szybki, szybki mur. Jest różnica, tu jest dużo mniejsza. Z eko na normal większa, z normalu na sport mniejsza. Ale tak trochę tak bujanka lekka. Najłatwiej poznać, jak auto dobrze przyspiesza, reakcja ciała, czy idzie do tyłu. Więc teraz 0, stuwa. Znaczy mniej niż stuwa, bo nie mogę tyle, ale pokażę Wam. Naciskam full pedał gazu. Teoretycznie on jedzie 8,5 sekundy do stówy, ale jakiś dziwny dźwięk, słyszałeś?
No.
Tak jakby się męczył. No wiadomo, no nie jest to demon prędkości, ale nie jest źle. Pamiętajmy o tym. Zresztą, do czego nam ta prędkość jest tak naprawdę potrzebna? Warto, że bezpiecznie i do celu. I tyle. Zobaczmy na jakość kamery. No to jest takie 720p, jeżeli mówimy o nomenklaturze naszej YouTube'owej. Tu o co tu chodzi? Aha, otoczenie możemy sobie zobaczyć. Tu jest kamera tamta, tu jest boczek, tu też jest boczek i tu jest tył. No fajnie, prawda? A tu jest już kamera z przodu, no i oczywiście też samo 3D, czyli tak to wygląda. To jest naprawdę duże ułatwienie, przy dużych samochodach to już w ogóle. Teraz co mnie denerwuje? Jedna rzecz, że jak przechodzę z biegu wstecznego i chcę przejść na tryb drive, to trzeba tak bardzo mocno docisnąć. Jeżeli mocno nie dociśniemy, to włączy się neutralny tryb. I to jest trochę irytujące, bo jak potrzebujemy szybki manewr zrobić, to musimy pamiętać, żeby mocno, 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 dosyć mocno docisnąć. No może kwestia przyzwyczajenia, albo już nie wiem. Jestem w tym samochodzie już blisko trzecią godzinę i z rzeczy, które mogę powiedzieć na bank, to Według danych producenta 1200 km na tym silniku, na tym zbiorniku to raczej jest niemożliwe. To jest zbyt mocno wygórowana dana, patrząc po tym, jakie jest spalanie, a jeżdżę w miarę ekonomicznie. To jest dosyć istotne. Z rzeczy, jak na przykład ten samochód miałaby kupić rodzina, to w wersji właśnie tej, w której jesteśmy, według Euro NCAP, czyli według tych, którzy oceniają bezpieczeństwo tego pojazdu, ten samochód uzyskał 5 gwiazdek. Z góry zaznaczam od razu, że nie jest to żaden materiał sponsorowany. Zresztą dziwne by to było, jeżeli będziemy sprawdzali wszystkie samochody i dla każdego sponsorowany, wiecie. No raczej jest to nierealne, <laughs> żeby coś takiego miało miejsce, no bo wiadomo jak jest klauzula, później czas, karencja, także żeby to też było w miarę jasne. Muzyka. Jak dla mnie jeden z najważniejszych elementów podczas zakupu samochodu. Uważam, że dobre nagłośnienie to no 30% na bank. Tutaj mamy Sony. Sony definiuje się trochę jako dobra jakość. To posłuchajmy. Kawałek nieobjęty prawami autorskimi. Sorry, sorry, leciały dwa naraz. <laughs> Dobra, teraz już poważnie. No to słuchamy. To jest prawie na full w ogóle.
Ale ładnie.
A?
No, bas fajny.
Bas dobry, nie?
No.
Czekaj.
I to twoje rytmy jest.
Moje rytmy.
Coco Jumbo i do przodu.
Wewnątrz fajnie to audio słychać. Zobaczmy, jak ludzie słyszą nas, słuchając na fulla. Zatrzymam się. No to jeszcze jedną rzecz sprawdźmy, bo naprawdę trzeba wybrać dobry samochód. Jak w środku jest głośno? Jesteśmy w centrum miasta o godzinie 15. Powinno być głośno. Popatrzmy. No my jesteśmy absolutnie cicho. Teraz to słyszycie mnie. Moim zdaniem jest w miarę cicho. Wydaje się, że spośród wszystkich samochodów, które będziemy sprawdzali, Jaecoo chyba dosyć dużo punktów uzyska. Ale czy jego wybiorę? Nie wiem, bo też ma inne minusy, o których powiem Wam na zakończeniu. Sprawdźmy spasowanie całego wnętrza. Dobra, kompletna cisza, robimy.
No, to dobrze. Tu. Mhm. Nie, trzyma się. Tu. Nie. W porządku. Najbardziej to trzeszczy. Tu? Drzwi dobre.
Dobrze.
Dobrze. Mamy zakończenie. Jakie są plusy? <laughs> To jakie mamy plusy i minusy? Zaraz posłuchacie na voice, jak to wyszło. Natomiast ja mogę wam powiedzieć jedno. Plusy tego samochodu to, no niewątpliwie cena. Wszystkie rzeczy w środku mi osobiście odpowiadały. Być może nie mam jakichś nie wiadomo jak wygórowanych oczekiwań. Natomiast czy kupiłbym ten samochód, to się okaże po całej serii, bo tak wybierzemy kolejny samochód. Minusy. Minusy są jedne bardzo, bardzo ważne. Jak ten samochód będzie tracił na wartości? Tego nie wiemy. Nie wiemy, co będzie za 2-3 lata. Niby 7 lat gwarancji albo 150 km tysięcy, ale wiecie, jak to jest. No czasami jest po prostu z tym różnie, więc należy na to zwrócić szczególną uwagę. Co więcej, dobrze mi się tym jeździło. Fajnie się tym jeździło. Jest to samochód, który na samochód taki, co ja oczekuję, spełnia wszystkie moje wymagania. Ale czy on zostanie kolejną furą, to się okaże po całej serii. No to oceńmy w takim razie Jaecoo. Cena a jakość. 4 na 5. Myślę, że to jest bardzo odpowiednie kryterium. Wyposażenie. No cóż więcej można dodać? 4,5 na 5. Osiągi i tak nie są dla mnie zbyt ważne, ale jak mam być szczery, no to 3 na 5. Ekonomia i spalanie. Hybryda. 4 na 5. Wygląd, kwestia gustu. Mi osobiście siedzi, podobny do Range'a, 4 na 5. Utrata wartości. Cholera wie, co to będzie za kilka lat, jak to dopiero wchodzi. 1 na 5. Ogólna ocena 3,5 na 5. Dziękuję, moi drodzy, za dzisiaj. Bardzo było mi miło. Wszystkiego dobrego. Do usłyszenia. Do zobaczenia. Cześć. No i na koniec oczywiście jeszcze subskrybą, jeżeli chcecie zobaczyć całą serię tutaj na górze i później macie jeden i drugi film. Do następnego. Pa!